W dużym skrócie, ale spróbujmy. Polski Czerwony Krzyż na Działdowszczyźnie obchodzi stulecie działalności. Uroczyste obchody odbyły się 17 stycznia nie bez powodu.
To dnia 17 stycznia oficer łącznikowy z dywizji generała Józefa Hallera poprzez Lidzbark przyjechał do Działdowa, a co przy tym w majątku na przedmieściach Działdowa, konkretnie w Rudolfowie, zawiązały się osoby, które właśnie tego dnia w godzinach popołudniowych przystąpiły do zakładania koła Polskiego Czerwonego Krzyża.
Początki opierały się głównie na tak zwanej działalności pomocowej. Szybkie doszkalanie się było koniecznością.
Oczywiście musieliśmy szybko przygotowywać te siostry czy panów, którzy chcieli tej pomocy udzielać, bo oni tego nie umieli, a następnie świadczyliśmy takie usługi pomocowe rannym żołnierzom. Zaraz się takie drobne ambulatoria potworzyły, gdzie udzielaliśmy tej pomocy przedmedycznej, prawda? I tak wystartowaliśmy.
Dziś sytuacja PCK pośpiechu nie wymaga. Działdowszczyzna ma silny trzon, który pozwala sukcesywnie rozwijać się.
W powiecie działdowskim nasz oddział ma 8 klubów honorowych dawców krwi, natomiast podstawową naszą komórką to są koła. I muszę Państwa poinformować, iż mamy 15 szkolnych kół PCK, oczywiście tam są opiekunowie w wszystkich kategoriach szkół. Natomiast w ubiegłym roku i na początku bieżącego roku, z uwagi na to, iż rozległą naszą działalnością, nie tylko w Działdowie, jest prowadzenie usług opiekuńczych w miejscu zamieszkania podopiecznych, to znaczy osób starszych, niepełnosprawnych. Startujemy w konkursach i takie usługi świadczymy. Na dzień dzisiejszy zatrudniamy do usług opiekuńczych 44 siostry PCK.
Przypominamy, że każdy, kto chciałby opanować na przykład zasady udzielania pierwszej pomocy, powinien zgłosić się właśnie do PCK.